Nina Karłowska, portret Tadeusza. List Tadeusza do Niny. Ninku, złotko, moja najmilsza. Dziewięć godzin siedziałem na konferencji w Komitecie Obywatelskim. Zupełnie kości nie czuję. Najdroższa stokrotko, nie gniewaj się. Proszę o słóweczko, słówko. Większej radości w mym pustkowiu mieć nie mogę. Tęskno mi, że aż strach. Jestem zaziębiony, a w nocy sen wrócił. Pogrzebane, niepogrzebane konie, psy, muły. Z tej wojny nikt nie wyjdzie taki sam. Powinienem pióro pomęczyć, ale co piszę, bladym mi się wydaje. Jestem strasznie zmęczony. Dobranoc, moje złoto. Kocisk. P S. Czy jest ktoś, kto zdoła twą piękność należycie opisać? Obraz Niny Karłowskiej, Piaski dom. List Niny do Tadeusza. Na werandzie tęskno i pusto bez pana. Dobry był dzień. Pracowałam, biegałam, kupowałam z myślą o tobie. Trochę emocji, ale jakoś pójdzie. Piaski, ogród owocowy i park. Sosny, łąka, czterysta starych dębów. Wszystko pod śniegiem. Chciałabym dotknąć twoich ust. Strasznie jestem ciekawa, co powiesz na nowe obrazki. Czy życia nam starczy, żeby się sobie odwdzięczyć za to, co jest dziś? N. Każdy czeka na swojego smoka. Czasami przychodzi, czasami nie, synku. Pawełek już rok temu miał serdecznie dosyć tego czekania. Napisał dużymi literami na kopercie: do pana smoka. Na kartce narysował siebie w oknie i podpisał: czekam. Czekał. Smoki nie śpieszą się z odpowiedzią na listy.
Jestem z tobą już prawie rok. To ja charkoczę i kaszlę. Pan doktor powiedział, że to jakaś pneumonia, zaprotestował chłopiec. Nazywam się Pneumonia Dragon. Owszem, smok płuc. Przyszedłem do ciebie, bo masz misję. Poczuł, że głowa, ręce, nogi wirują osobno w swoim rytmie. Koziołkował w czymś, co było jak tunel, w którym nie obowiązywały żadne zasady, a na pewno nie prawa fizyki. To była dziura robaka. Kogut spacerował brzegiem stołu, dumnie potrząsając zielono-złotym grzebieniem. Kukuryku! Zagadka numer dwa. Myślisz o powstaniu, nie powstaniu bez broni, kukuryku? Powiedz mi w takim razie, jak przybyć jadąc, nie jadąc, drogą, nie drogą, z prezentem, nie prezentem, a cztery panny czekać będą pod jednym parasolem. Kukuryku! Gęś zjadarka, strażniczka. W chatce jest pierwszy bursztyn, bursztyn lasu. Gęś siedziała nieporuszona, śledząc ruchy chłopca wielkimi zielonymi oczami. Nie patrz jej w oczy, utoniesz, rozkaszlał się smok. A gęś podfrunęła, zatoczyła koło nad dachem, zagęgała i runęła dziobem wprost do komina. Powietrze było miękkie po deszczu. Przemknął nad mostem w kierunku rynku. Wypatrzył pałac Działyńskich. Tu właśnie rozpoczynała obrady Rada Ludowa, nieformalny poznański rząd. Popatrz, przed pałacem kręcą się chłopcy ze Straży Ludowej. W nowych, okrągłych czapkach z orłem i niebieskim otokiem, westchnął Pawełek. Pewnie wylądował na mansardowym dachu, wśliznął się do wnętrza przez jedno z okien, przemknął nad strażnikami, wsunął się do czerwonej sali. Kłęby dymu z cygar.
Dotykowe oglądanie makiet. Deszczowe drzewo. Smok patriotyczny. Muzyczne komary.
Brama Kaliska. Mewa. Góra Ptaków. Kobieca postać z kotem. Ogląda Mania i kot Migdał.